Siemano, z tej strony CXL. Jak wiadomo, dzisiaj wystartował nowy event z okazji Dnia Dziecka, a co za tym idzie, są nowe przedmioty eventowe, na przykład nowy kostium Urwisa, czy też nowy Pet Bobas. Ale te kwestie omówimy sobie w dalszej części tego filmu, a jeżeli chciałby ktoś dołączyć do klanu, zapraszam do opisu, tam macie link do Discorda, wbijajcie. I również macie konkurs pod tym filmem na rangę Bobas i 100 koła. Link w komentarzu, like, sub i obowiązkowo wbicie na Discorda, a tam też będzie konkurs na 100 koła, więc tak naprawdę macie do zgarnięcia 200 koła i rangę Bobas. Bez przedłużania zapraszam do oglądania, jak zdropowałem 3 miliony w jedną godzinę i omówimy sobie event, co i jak i na czym najlepiej zarabiać. Yo!
Paki zły!
Ale konsek.
Żegnamy,
żegnamy.
Mam! Zabiłem!
Czemu ty?
Mam mieczyk tylko, nie, miałem full sakwę, mam
No nie, sakiewę, nie no, ma sakiewę, ale on ma sakiewę, nie?
Tak, mam sakiewę, ale wypadło mi wszystko, robię streama.
Ten clown skacze.
Idź na dół, idź na dół, dobrze, dobrze. Dobra, biję go krytami po prostu, no nie będę go trzymał w dziurze jakiejś. No co mordeczko, gdzie biegniemy? Na Warszawkę? Na Warszawkę? Na Warszawkę? Do Skara? Do Skara? O, do wody? O, mordo. Mordeczko.
Mordo, że się przejebałem.
No bo i tak go dogonię, bo on też skacze. O, ale oddał. O, ale cukiereczek, ale cukiereczek. Uwu.
Ani razu.
Knokujcie go w dół.
Elka ma knoknioną. To pur. Dobra, już uciekł stąd.
Nie uciekł. Nie będzie.
Nie ucieknie stąd.
Dobra, knokuj go.
On Elkę chce ułożyć. Dajcie mi go bić. On Elkę zaraz ułoży.
Co za debil!
Siłki!
Zabijesz go.
Nie zabiję! 5 serc ma. Zabiłem! Jest! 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 Podział! S! Ha! Ha! Zajebiście chłopaki! Piona, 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 piona!
Piona, piona.
Elo!
On miał boski, on miał wszystko.
Elo! Zajebiście!
On miał miecz 4-7, on miał 4-7.
Tak! Cicho, cicho!
Dlaczego go zabiłeś?
4-7!
Masz coś?
Ej, co za debil! Co za debil!
Ja pierdolę.
Full Ana, full Ana 2. Smoczy miecz ma! Oddaj to w pyniu!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Czekaj, zabijam, nie wklejajcie się, nie wklejajcie się, zabijam.
A gdzie jest boss w ogóle?
Ej! Dobra, bezpieczna strefa to była, jak jestem zjebany!
No właśnie.
Ja, PD!
Boss?
Dobra, jak sobie pójdziemy tutaj w prawo od spawna, tu mamy respa, tu sobie pójdziemy. Mamy dwie maszyny. Maszyna standardowa, no i super maszyna nagród. I jeszcze tak, wymiana żetonów na bilet. Tu mamy bilet do super maszyny nagród i koszt takiego biletu wytworzenia jest aż 512 żetonów, czyli tych żetonków potrzebujemy aż 512, żeby wytworzyć taki bilecik, dzięki któremu możemy sobie otworzyć fajną super skrzynię. Standardowy drop, Ana dwójka, anarchiczny miecz, anarchiczny kilo, wzmianki, czeki, powiększenie sakwa, elytra i baloniki. Z takich nowych itemów głównych, co mnie interesuje, to tak naprawdę kostium małego Urwisa, bo jest bardzo fajny, ma stały efekt szybkości biegania 2, Dodatkowe 10% obrażeń. Po zabiciu każdego gracza kradniemy mu 3% majątku. Czyli jeżeli ktoś ma miliony na koncie i zabijemy takiego gracza, możemy ukraść mu 3%. Maksymalnie 100 koła. Czyli tak naprawdę jeżeli ktoś ma paręnaście milionów na koncie, zabije takiego gracza, no to dostaniemy z niego po prostu 100 koła. Tutaj, balansu. Nowy pet, Bobas. Dwa dodatkowe obrażenia, 10 odporności na miecze, odporność na ogień, 2 serca. Bardzo fajny pet. Jestem ciekaw, jak on w praktyce będzie funkcjonował. Blok widmo. Jest to nowy blok, w sumie nowy item eventowy. Jestem ciekaw, jak on działa w praktyce, że po postawieniu na ziemi uwalnia energię, która obniża maksymalny limit serc pobliskim graczom na określony czas. On był opisany dokładnie na Discordzie, to co, na ile kratek działa, na jaki czas, tak dalej. Ale takim głównym itemem w sumie, który mnie interesuje, jest to balon z helem. Że po aktywacji unosi się, niszcząc wszystkie bloki znajdujące się nad nim. Myślę, że to będzie działa na podobnej zasadzie jak bomba, że jak sobie jesteśmy w trapie, użyjemy, to niszczy nam wszystkie bloki do góry. Nie wiem, ale postaram się go przetestować. Fajnie jakby tak działał i wydaje mi się, że tak działa. Z tego opisu wnioskuję to. Elytra, no wiadomo. No i standardowa maszyna, tak naprawdę potrzebujemy tu tylko 16 takich słodkich żetonów. Jest to chwila, moment, żeby nafarmić. Anarchiczny secik, koks i mamy też tego nowego peta, co jest bardzo fajne. Klucz do epickiej, z której też jest bardzo fajny drop. Check na $500, to tam wiadomo, ale anarchiczny set, pet, kluczyk do epickiej, koksik, perły, w ogóle to już jest rewelacja tak naprawdę dla nowego gracza. I teraz tak, są dwie strefy i one są na spawnie. Jest to w sumie pierwsza taka nowa rzecz, że jest event połączony jakby ze spawnem, z głównym światem. Więc jak się zrespimy, pójdziemy sobie prosto. Mamy tutaj strefę właśnie. Tu, gdzie jest czarna dróżka, najprościej zapamiętać. Czarna dróżka. Na tej strefie, w lewo i w prawo, tam ona się tak ciągnie do końca w sumie borderu. Na tej strefie traci się itemy. Czyli jeżeli na przykład ja bym wyszedł i zabił go, dostanę z niego itemy. Więc tak, i na tej strefie naprawdę są bossy, jest więcej mobów, są lepsze te moby, jest większy drop i jeszcze jeżeli ktoś posiada rangę Bobas, mamy ten drop razy 2. Na tej strefie, jeżeli ktoś ma klan, a przypominam, że nawet możecie dołączyć do mojego klanu, który link macie, macie link w opisie do Discorda, możecie wbić i zrobić ticket. Koszt to jest takie 50 na razie myślę koła, jeżeli będzie duże zainteresowanie, bo nie chcemy robić masówki, to będzie cena zwiększona. Później wszystko będzie napisane na Discordzie. I na tej strefie naprawdę da się fajnie wyfarmić, zabijając, tak jak widzieliście zresztą w poprzednich klipach, z niecałą godzinę zdropowałem 3 miliony, tak naprawdę. I tu mamy bossy, tu mamy tą platformę, która te żetony respi, no i mamy levelu 14 te właśnie pigmeny, czy jak to tam się nazywa, które no praktycznie jak ma rangę Boba, zabijesz jednego, masz od razu żeton, nie? Tak naprawdę. Bardzo fajne. Ale w drugą stronę jak sobie pójdziemy, nieważne czy tu w lewo, czy w prawo teraz, jak pójdziemy na przykład prosto sobie, jak się zrespimy, się odwrócimy o 180 stopni, pójdziemy sobie prosto, tu mamy już strefę skip inventory, gdzie nie traci się itemów i tu na spokojnie możemy sobie wyjść. Zobaczcie, ile to jest osób na tej platformie, bo tu co 30 sekund dostaje się aż jeden żeton taki, a przypominam, że 16 żetonów jest potrzebne do otwarcia tej standardowej skrzynki. I to od 8 do 12 działa, że co 30 sekund dostaje losowo tutaj osoba żeton, więc tutaj też można sobie zdominować tutaj tą strefę keep inventory. No i są te moby, wiadomo, mniejsze levele, z których są jakby jest no, mniejszy drop, no wiadomo, nie? Więc fajnie jak Mieć klan, żeby sobie farmić. Po co ty mnie bijesz, Igi Stefan? Nieważne. Jak sobie tu polecimy dalej, tak naprawdę tu więcej nic nie ma, nie? Na tej strefie. Ale tak naprawdę pijesz niewidkę albo robisz, dołączasz do klanu za 50 koła inwestycja, no tak naprawdę ziomki z klanu, które podłączały tydzień temu, już dostali dzisiaj podział 500 koła na przykład z tego killa, nie? No, on będzie mnie gonił, okej. Fajnie. Ja sobie po prostu przejdę przez sektor i spróbuję może go jeszcze sobie zabić, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, a co do strefy tutaj, gdzie się traci przedmioty, no to sobie jak wyjdziemy za linię, to mamy również tutaj te pole właśnie do farmienia żetonów. Sobie możemy farmić, jak sobie będziemy tutaj stać przez 30 sekund, to już wam pokazuję, mam tutaj po jednym żetonie, bo one się nie stakują wszystkie. No ale sobie stoimy 17 sekund i zaraz wam pokażę. No, mamy 2 sekundy do dropu, no i dostałem żeton. No i tutaj tracimy item akurat, zobaczcie. Tutaj o, normalnie jest piorun, normalnie trzasnęliśmy gracza. Jak sobie pójdziemy od tej platformy tutaj, to tutaj mamy taką beczkę. Tutaj jak sobie skoczymy, respi nam się boss, który naprawdę jest bardzo fajny. Bardzo podobny do tego z Netheru, dość bardzo podobny bym powiedział. Drop bardzo fajny też, sakwy, książki, nowe itemy i tak dalej, żetony, kasa. No, dropping też jest bardzo fajny. I tak jeżeli chodzi o strefę eventową, na strefie B, tam gdzie się traci przedmioty, no to tutaj ten boss, platforma, no i mamy lepsze moby, no to wiadomo. Mamy lepsze moby, z których jest większy drop, no jeżeli ktoś jeszcze posiada rangę Bobas, to ten drop naprawdę jest bardzo, ale to bardzo, bardzo fajny. No i co, no to byłoby na tyle w sumie z tych stref wszystkich. No keep inventory tam jest mniej faktycznie, no ale oj, sorry, by puszkę strącił. Nie od piwa, tylko od energetyka. <laughs> I co, no na Keep Inventory jest mniej tego, no wiadomo. No bardziej administracja postawiła, żeby gracze się bili na tej strefie, gdzie się traci te itemy. No i w sumie co? O, i tu mamy te mobiki, to mogę wam pokazać. One bardzo duże biją akurat, jeżeli chodzi... Czemu cały czas mnie tepa na spawna? O. Są lekkie lagi na serwerze. No one biją dość mocno, no mogę wam pokazać szybko. O, zobaczcie, po ile serc mi bije. Po półtora serca. Jak ci takie 10 dopadnie, no to też możesz zginąć, więc tak naprawdę bez koksów i diamentowego seta w moim przypadku plus 7, to nie ma co tu przychodzić. Dobra, to byłoby na tyle. Bez przedłużania, co? Do zobaczenia w następnym filmiku. Trochę endu będzie, trochę w sumie spawna, bardziej dynamiczne odcinki. No i co? No to tyle, żegnam się, hej!